Aktualnie zbliżamy się do Camp Splinter razem z Bobrem i Krystianem.
Dokładnie.
Siema. E, tak czy inaczej, mamy powiększony zespół o jedną osobę. Każdy jest jako tako uzbrojony. I mamy zamiar... wa- Co to jest?
To jest zasłona metalowa.
Natura.
Mamy, mamy zamiar tutaj zlutować właśnie Camp Splinter. Pon ponoć jest tutaj dobry loot, ale bez kitu jakaś ten. To jest przeciw ta...
Czołgowa.
Czołgowa.
Tak, tak.
Chociaż nie, przeciwczołgowe są betonowe.
To jest przeciwwodna, powodna.
To jest realistyczne, jak w War Z.
Ewentualnie przeciw gniazdo.
I, spe I specjalnie właśnie w dzień będziemy tutaj ruszać, żeby uniknąć umierania po nocy.
Dwóch zombiaków niedaleko, jeden przy drzewie.
Dobra, to ja pójdę z lewej strony. W ogóle wejdźmy z lewej strony do kampa całego, proponuję.
No, a tą dziurą w murze?
Czekaj, czy tam coś jest?
No, tą dziurą w murze może.
Jakieś skrzynki może tu są? Nie, to, to, to tą dziurą tutaj to nie wchodźmy, to jest tragedia.
Bo od tego wejścia głównego jest...
Bo
Od rzeki jakoś?
Tam nie mógł...
Nie, tam tak, od rzeki, od rzeki wejdziemy. Dobra, biegnie zombie, to się zajmijcie nimi.
Aha.
Dobra, jeden na mnie.
A, to jeden na mnie.
Okej. Dobra, tutaj jest ogólnie dobry exp na tym zombie, bo ich jest dużo, ale postarajmy się nie paść, bo tutaj nie ma tych medical
Leży.
No, niestety.
rzeczy.
Ja mam parę bandaży, ale to różnie może być.
Ja mam mało antybiotyków.
Riot tam stoi na wieży.
No. To się baguje u mnie. <laughs>
No, faktycznie. Ale i tak nie będziemy musieli tak naprawdę riotów używać. Znaczy używać, nie będziemy musieli na wieżę pójść. Dwójka, dwójka zombie biegnie na nas od strony rzeki.
Dobra, tak. Dobra.
Aha. To jest tam trzeci.
Szybko padły.
Tu powinna być jedna skrzynka przynajmniej. Dobra.
No, ja pamiętam w którym miejscu.
Z tyłu czysto jak coś.
Okidoki, biegnie zombie.
Kolejny biegnie przez dziurę.
Chyba na mnie, chyba na mnie.
O kurwa, myślałem, że to gracz. Dobra.
Space motherfuckers.
I co, jest tu coś?
Nie, nic tu nie ma. Dawajcie, wbijamy do obozu.
Mhm.
Jak coś, to zawsze możemy tam headshoty postrzelać, ale ja bym to zostawił na, na przykład na Norad.
No, dokładnie.
No tak, tak, trzeba oszczędzać amunicję.
Dużo tu tego.
Tak.
O, jest skrzynka z itemem, jest skrzynka z itemem.
O, zajebiście, wiesz.
Zobacz, co wypadło.
Mów co jest.
<laughs> Uzi! M P siedem.
O, M P siedem jest super.
M P siedem.
Uważaj, bobru, prawa. Za tobą, za tobą.
Okej. Jeszcze drugi przez potka idzie. A ja trzy.
Zaraz go zdejmę, jak się pojawi.
Dobra, leży.
Dobra, ja idę namioty sprawdzić po kolei.
Ja też.
Zobaczę, jakie ammo. dwadzieścia cztery ammo, ej, zajebiście.
To Uzi zatrzymaj, to jest dobra broń.
Uwaga, zombie biegnie na kogoś.
Na mnie.
Na mnie.
Jak coś ja w namiocie będę ich brał, bo oni wtedy się nie mogą chyba razem wejść do namiotu.
O, ja, ja wejdę tam ci ciekawie, uważaj jest.
Czy ja wiem?
No szczególnie z dwóch stron. Jej, znalazłem batona!
Yeah!
Ja znalazłem hełm chyba jakiś. M dziewięć Helmet Black. Fuck you. O, i pistolet jakiś.
O kurwa, dwa zombie.
Flare gun, yeah!
Yeah!
Zajebiście! To jest najlepsza broń w tej grze.
Profit!
Profit. Dobra, na wieży nic nie ma, tylko babka posuwana.
<laughs>
Dobra, tu też nic nie ma. Hmm.
Mnie też pusto, jakieś leżaki cholerne.
Sprawdzacie te... Sprawdzacie te namioty?
Ja tu,
Ja sprawdzę jakiś rządek.
ja tu przy murku sobie chodzę.
Słyszę zombie jak coś.
To ja.
O.
Na mnie był.
<laughs> To ja, ja, ja tak sapię.
To ja. E, dziewiętnaście jedenaście.
To... A, Black Helmet, to już tutaj jesteście. O, no to masz pistolet, tak?
Tak.
Zajebiście.
Maska gazowa, nie wiem. Jakieś nawiązanie?
Heh. Nie, chyba nie jest potrzebna.
Nie, raczej nie.
Nie.
Na wieży to jeszcze... A ty tam idziesz, dobra.
No wierzę, nic nie ma z reguły. Chyba że zombie zbugowany. What the fuck, raz, dwa, trzy, cztery. <gasps> Jaka tu jest horda, ludzie!
Tak?
Na wieży?
Ta, nie, nie, nie. E, od frontu, tam od której strony nie poszliśmy, bo leży takich jeszcze z dziesięć i oni wszyscy wstają.
Miałem przycina.
Oh yo.
A na wieży jest flara. Podziękuję.
Czyli też chcę to zobaczyć.
No to super. Nie ma tak flara.
O Jezu. A rzeczywiście, Jezu.
Te wszystkie, te wszystkie co leżą, to żyją. One by wszystkie stały, ale nie wiem, czy tutaj nie ma skrzynki w tych boksach.
Dużo tego. Tych przed tym?
No,
Uuu.
Wszystkie namioty sprawdziliście?
ale raczej nie. Tak.
E, tak, wszystkie namioty poszły.
<clears throat> No to drugą część.
Jeszcze tą wieżę sprawdźmy.
Zombie biegnie na kogoś? Ja na mnie. Ha! Forever alone.
<laughs>
Co?
Weź tylko mnie nie łomotnij. Dobra, się tymi zajmę. A one nie żyją.
To wszyscy zabił.
<laughs> A taki żart.
<laughs> Odwa odważne esu, ja się tymi zajmę.
<laughs>
Jak leżą na plecach, to znaczy, że już wykończone.
Dobra.
Przeważnie tak jest. Esu nogi ci się zbagowały.
Spoko. Dobra.
Okej.
Dobra, leżą. Śmiecie, no zbudowało się.
Dobra, już podskakuję.
Ja tu nic ciekawego już nie widzę raczej.
Ja też nie. Jeszcze wieżę ostatnią sprawdzę z tego spokoju.
Jak on mnie jebnął w ogóle?
Ten z, to z Riot? Shieldem?
Nie, tam się nie da wejść.
Ja tą drugą.
W ogóle przy tych samochodach powinno się coś zespałnić. Idzie zombie. One w ogóle tą dziurą wychodzą i to tak hordą.
Chamstwo.
Dobra, pilnujemy tej z Krystianem i...
La hordę.
I co dalej?
Dobra, i na, na wieży nic nie ma.
Pane.
No to dobra, to tak szybko wbiliśmy i nawet poszło <laughs> razy lepiej niż... <laughs> Nieważne kiedy.
No. <laughs>
<laughs>
Ja bym teraz poszedł do... Co powiecie na Norad?
Norad?
Teraz.
Można zaryzykować, tylko że będziemy tam biec spory czas.
Mhm.
Bliżej Oak. Oak Mountain bliżej.
Spoko.
A zombiak na ciebie.
Możemy podbiec.
Ja nie wiem, czy zauważyliście, ale na czacie co chwilę kogoś banują.
Tak, ale tak, tak, tak bywa czasem z tymi serwerami.
O, tak.
Dobra, chodźcie tutaj za mną.
Dobra.
Tutaj szkoda mi amunicji na te zombie tutaj.
Ale musimy przejść przez tą ulicę, bo to jak nie przejdziemy przez te, to będziemy musieli robić długie, długie kółko przy tym, przy safe zone. Musimy przejść przez ulicę, a tamtą stronę.
No dobra, ale...
Biorę go.
Okej. Ale to tutaj możemy wejść na tą górę.
Czy ja wiem, w którą stronę.
E, co to wiesz, to ze wspinaniem się bywa w tym świecie.
To chyba nie jest wysoko z drugiej strony, wiesz?
<clears throat> Może się jakoś uda przejść.
To tam o, no dobra, możemy iść.
Może jakoś się uda.
A, spró- spróbujemy. Ale te liny tutaj, kurde.
Ale tam będzie, będzie ciężko.
Esu idzie pierwszy, jak się połamie, no to...
W cholerę jest tych... Ja pieprzę.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć,
Granatnikiem.
Jezus Maria.
dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Z dwadzieścia zombie jest.
Ej, podnieśliście tą flarę?
Nie, na cholerę.
A żeby tam teraz tak strzelić, żeby to wszystko wstało.
A to nie działa chyba, my z Bobrem próbowaliśmy.
No, próbowaliśmy.
Tak?
I nie wiem, rzuciliśmy i one miało tak samo wyjebane jak...
<laughs> Ja raz ten, strzeliłem z Fireguna do zombie i też nic się nic nie stało.
Dobra, to co? Będziemy kontynuować drogę do Norad, a w Norad mam nadzieję, że nie zginiemy, bo tam są takie hordy zombie, że to...
Tak.
że kataną sobie nie poradzimy.
My trzeba strzelać możliwe, ale no to jakoś się ogarnie, mam, miejmy nadzieję.
No. To powinno być ciekawe. Dobra, to biegniemy.
No, lecimy.
Właśnie się zbliżyliśmy do Norad. Jest mnóstwo zombie. Widzieliśmy przed chwilą jakiegoś survivorsa, jakąś dziewczynę.
Bez ekwipunku, co prawda, czyli...
No i co, idziemy od zachodu, bo tutaj chyba się nie da przez te kraty wejść.
Szczęście się wylogowałem.
Nie da się, nie da.
Zombie jest w cholerę i prawdopodobnie użyjemy broni. Ja mam tłumik na szczęście, więc najpierw ja pewnie będę strzelał, potem oni. Bo ja nie będę atraktował zombie.
<clears throat> Mierzysz ostateczność.
No i co, zobaczę, zobaczymy co dostaniemy tutaj w tym narodzie. Mam nadzieję, że ona się nie wyloguje, bo ona się chyba wylogowała.
Mi się wydaje, że ona bana dostała. To jest taki Xiong Mao? Możliwe? To wygląda mi jak dziewczęce imię.
Dziewczęcy.
Dobra, Bobru, jak tam?
Jestem tuż za tobą.
Tu się podskradnijmy, bo na tej wieży i tak nic nie będzie.
Albo może przejdźmy.
Tu jest w cholerę zombie. Dobra, biegnie jeden. Dobra, ja idę do budynku jak coś.
Dobra.
Dobra, czysto jest maska gazowa. Zombie wbiegają do budynku.
Yy, widziałem. Dwa masz tam.
Okej, spoko, dam sobie radę. Dobra. I poza tym...
Jak ciamkają.
No strasznie. I poza tym pusto tutaj.
No.
No to lipa.
Chce ktoś tą maskę zajebistą?
<laughs> Ja mam hełm, to jest trochę lepiej. W tych hangarach mówisz nic nie będzie?
Ale faktycznie te zombie są tam na tym czołgu tak troszkę kinda zbugowane.
E, o, tu jesteś. Dawajcie tędy schodami.
Chodźcie na heli.
No właśnie tędy chyba dojdziemy.
Aha.
Czy za, czy za, czy za...
Tak, tak.
Jest.
Biegnie zombie.
Dobra. Bierzesz go?
Nie, nie, nie. Tak.
No i tak na ciebie. <laughs>
<laughs> Nie masz wyboru.
Dobra, na heli czysto. Ale boję się, że ona mogła zlutować tą okolicę, wiesz?
Dobra.
Sprawdź ten zombie, czy nie wstanie.
Nie, to samo.
Sprawdzam.
Ja pierdzielę, flatarka, zajebisty loot, naprawdę.
Dobra. Jej, czekolada.
Słabiutko, no. Myślałem, że tutaj będzie coś o wiele lepszego. Coś strzela. Co to?
Żartuję.
Co?
Taki dźwięk.
Ja waliłem w zombiaka, może to to było.
Nie?
Nie, normalnie jak przelatujący pocisk. Ale nie słyszałem strzału.
Ale ja waliłem w podłogę jakby, bo zombiak nie żył.
Aha. <laughs> Tu jest ich bardzo dużo, Bobru, patrz. Tutaj przy tunelu, no.
Tam przy tym tunelu, tak? Widziałem.
Jest kasa z zombie.
O. Idziemy do tej wieży z kulką?
Eee... Co?
Do tej wieży z kulką?
Nie, no, możemy tam wejść, ale przydałby się...
Te budynki jeszcze trzeba przeszukać.
Do tunelu by się przydało pójść, wiecie?
A tam trochę tego jest.
No to trzeba chyba wybijać częściowo.
Te.
Lecimy przez ogrodzenie? Jakiś...
Przy tym czołgu coś się działo złego.
No. Coś tu jest nie tak. Dobra, chodź, chodźcie tutaj do tunelu, wybijemy powoli ich i chyba od prawej strony pójdziemy.
<laughs>
Od prawej?
A wezmę, wezmę te
No, bo w lewej tam jest mnóstwo zombie.
Dobra, idę z tobą.
Dobra. No, dużo ich jest.
kolei.
Tu jeden leży przed tobą, uważaj, Jezu. Ze skrzynką to.
Najlepiej podchodzić ten kroczek i machnąć bronią.
A ich tam leży, ten leżące są najgorsze, bo takie mę...
Tak, tak.
Na tych leżących właśnie jest tak fajnie, że podchodzisz kawałeczek i machasz bronią. Jak już będziesz w zasięgu, to to
Wstało trzech, uważaj, esu.
Dobra, spoko.
U, dużo ich, uważaj. Odciągnąć coś spróbuję, dobra.
O, w dupę, o w dupę.
Teraz na mnie wszystko jest. Ej, dużo tego.
No to kurde, trzeba było puścić, abym je zastrzelił.
No.
Ucieka jak coś.
Cofam kawałek.
Trochę w dupę ich tam. O, o, na mnie się ten targetowali.
Cofnijcie, gdzieś się pochowajcie, słuchajcie.
Tylko nie sprintować.
Dobra, oni już padają.
Dobra, ja się swoimi zająłem, idę wam pomóc.
A u nas leżą chyba wszystkie. Jeszcze Krystian dwa ma.
To jeszcze.
Jesteście ranni?
Nie.
Nie, ani razu nie dostałem.
Dobra, to dawajcie do tego tunelu, musimy tam koniecznie pójść.
<clears throat>
Unikajcie lewej strony, tam tego zła jest.
No.
Tyle.
Tego zła jest tam tyle.
<clears throat> Tyle wygrać.
Dobra.
Lepiej wsiąść do tego pojazdu i tak wykroić z maszynowego. <laughs>
No, to byłoby epic.
To by było fajne.
Dobra, tu bym się radził na
Dwójka biegnie. Wezmę jednego.
dwóch właściwie.
Weźmiesz dwóch.
<laughs>
Dobra.
Dobra, dawajcie dalej.
Żeby ich tam z boku nie... Ty tam jeszcze pełno pod płotem ich leży.
Na mnie
No lepiej na kucaka tutaj może.
Biegnie jakiś z zapłotu.
Dwa za płotu.
dwa.
Mówiłem, na kucaka lepiej będzie. Trzeci wstał. Uważaj, Esu, na ciebie biegną. Uważaj, Esu, plecy. Dobra. Wrócili się na mnie.
Pod tym płotem to jest mogiła cholerna.
Kurna mać. Dajecie sobie radę?
Tak, już ci pomagam.
Mniej więcej.
Jezu, dostałem.
To jest czasami, czasami, że takie...
Słuchajcie, tu nic, tutaj nic nie ma nawet.
O.
Tutaj powinien się spełnić loot po prostu jak pojebany w tym tunelu. A tu nic nie ma.
Sprawdziłeś?
No. Przy samochodzie też nic nie ma.
A zombiaki biegną znowu.
Pecha.
No, biegnie, biegnie, biegnie stamtąd.
I z jednej, i z drugiej strony. Tylko pobiegli naokoło.
W stanie? Dobra, nie zaczepiajmy tych leżących. Idziemy tutaj na tą kulę?
Można.
Tak, tak, tak. Patrz, tam biegną z drugiej strony. Nie sprintujcie, nie sprintujcie.
Oj tam, oj tam, nic, nic nie słychać.
No bo Esu sprintowa... Nie, właśnie sprintowała się chyba z trójka zombie i z tamtej strony zaczęła biec w naszym kierunku.
Tak? Ojej.
Sprint właśnie najbardziej słychać.
Idę z, idę za wami.
Dobra, zobaczę, czy nikt nam tylu tyłów nie robi, ale nie, nie widać.
A ja wyjdę przy...
Tam jest ich bardzo dużo, tam w sensie przy tym namiocie między hangarami. A tu przydałoby się... A, dobra, da się wejść, zajebiście, to chodźcie.
Idziemy, tylko żeby te zombie... Patrz, widzisz? Biegnie tam zombie z drugiej strony. Za ogrodzeniem.
To jak za ogrodzeniem jest, to nie ma co...
On biegnie, biegnie naokoło, żeby...
Tylko, tylko czy do nas, ej, ziomki, uwaga.
No, on biegnie do nas, bo Esu został.
Ale co, jakiś gościu czy zombie?
Zombie.
Aha. Kurwa, nic tu nie ma.
O, zombie gdzieś, słyszałem.
Tak, tak, idzie kolejny z ogrodzenia.
Ja idę na wieżę, mam nadzieję, że nikt mnie nie zdejmie.
Fajnie, niewidzialna ta, niewidzialna ściana, żeby przejść pod tym.
<laughs>
Hm.
Nie przyczołgasz się, nie ma lipy.
<laughs> O, coś znalazłem. Latarka. Pięknie.
Nie.
Co, co, coraz większy profit.
Wow.
Wa- warto było tu przyjść, kurde, takie niebezpieczne miejsce, ale na szczęście jesteśmy nagradzani odpowiednio, więc warto ryzykować, nie?
No dokładnie.
A na górze zgadnijcie, co jest.
Latarka.
Nic.
<laughs>
O, jeszcze lepiej.
Ale możemy się ten, porozglądać stąd przynajmniej.
Ja na dole jestem jakby co.
Jest duży hangar.
Esu, też masz taki bajer? Jak staniesz tu, gdzie ja, i przybliżysz celownikiem, to ci się w tamtym miejscu między hangarami trawa pojawia?
Nie wiem. Czekaj. No, no bo tak, tekstura się wczytuje.
Tak.
Tu jest jeszcze ten lądowisko heli, ale nie wiem, czy tu coś jest. Na tym lądowisku.
Hmm.
Jest flara, widzę. To jest, warto tam iść po to. <laughs>
No dokładnie.
Ziomki, słuchajcie, po drugiej stronie tam, gdzie byliśmy na początku, od południa widziałem jak zombie biegł. Nie wiem, czy to on po prostu szedł szybciej, czy, czy kogoś łapie tam.
Nie. Nie, on się zlurował tego, pół, stargetował się na S A, bo S zasprintował
No.
Na S A?
z drugiej strony.
Za hang- przy tym hangarze ogromnym, o tego mi chodzi.
A po lewej czy na prawo od hangaru?
Nie, on biegł naokoło.
Od, na południe, po południowa część Noradu. Ten ogromny hangar.
No ale po le- jak tak na niego patrzę, to od lewej czy od prawej?
Po lewej był.
Aha. Dobra, tam i tak nikt nie wejdzie.
Nie, mi się wydaje, że to właśnie na S A się stargetował, bo tamtędy nie ma jak przejść innego przejścia i ten głupi zombie biegł naokoło głównym wejściem.
No, ale on się zatrzyma po tym.
Serio.
Mhm. Oni się zatrzymują, jak nie mogą wejść za daleko. Dobra, nic tu nie ma, chodźmy stąd.
No cisnę, cisnę.
Te budynki przed nami trzeba sprawdzić.
Tak, tak. Z tą tą, z tą wieżą radiową.
No, no.
Może tam coś nam wynagrodzi.
Na razie naprawdę biednie jest.
Trud.
Może będą dwie latarki.
<laughs> Trzy flary.
Yeah. Nie wiem, ten hangar po lewej w zasadzie.
Potem na Frosty Pines ruszamy, nie?
No, mam nadzieję, że Frostpine znajdziemy. Nie wiem, czy military loot znajdziemy, ale coś możemy.
No, przydałyby się też jakieś zapasy w sumie, bo się nam powoli kończą.
No mi, ja już wody prawie nie mam. Ja w ogóle już wody nie mam.
Ja też kiepsko stoję jestem.
Jedna butelka. My tu kuźwa nawet...
O tu, tutaj nas zabił wtedy ten.
Tak, tak, tak. Dobra, nic. Sprawdźcie te pokoje.
Pusto u mnie tutaj.
Ja pójdę na górę.
Nie, to jest niewyobra...
Coś biegnie, słuchajcie. Chyba parę zombie biegnie.
niewyobrażalnie pusto tu jest.
Tak. Dobra.
Może to jest kwestia serwerów, nie wiem.
Nie sądzę.
Nie, chyba nie.
Tu nasz pech po prostu. Ej, tu da się na schody wejść. Wchodzimy esu?
Dobra, dawaj.
Cześć, zombie gdzieś? A, za płotem.
Za płotem to oni nie mają... Jezus Maria!
Kuku.
Ja pierdzielę, Krystian.
<laughs>
Ja pierkuję. Kuku. Kurna.
Kuku. <laughs>
Ej, Esu, weź ten, te kur... Zombie z tyłu!
Fuck. No jakoś przebiegł jeden przez ten płot zasraniec chyba.
Wal... To był z dołu.
U mnie Krystian siedzi jakby.
Krystian siedzi. No wal go, no.
Ej. Walę go!
No wal go!
Nie wiem, czy...
Dziękuję.
U mnie Krystian Ross robi prawie.
No to się zbugowały mungiry po prostu.
<laughs>
Ej, tutaj jest tak strasznie dużo zombie między tymi dwoma hangarami, wiecie? Ja nie wiem, czy nie użyć po prostu strzelby.
Granata może.
To może być ryzykowne.
Bo ona, ona jest cicha, ja mam tłumik. Tylko szkoda trochę naboi, ale ja nie wiem, czy my damy radę ich.
A no. A ile masz tych naboi?
sześćdziesiąt.
<laughs> Trochę szkoda, tak?
Jak będę headshoty walił, to może pójść. Ale tu ich naprawdę jest dużo. Tak dużo, dużo w pytkę.
O.
Tak jak patrzę, to trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziesięć na pewno.
Z piętnaście nawet.
A nie wiem, czy my tam znajdziemy jakąś skrzynkę chociaż.
Czyli ja hangar zobaczę.
Może, może olać to. Ja zobaczę tutaj do tych.
Dobra. Bokiem idziemy. Krystian też zbugowane nogi.
Serio? U mnie mam normalnie. Ty, tu jest fajna skrytka właściwie. A tam na wieży zombiaki sobie dreptają.
I to ile?
Tam z tyłu one się w ogóle...
Z trzy czy cztery.
Nie ma co nimi.
O, zombiak.
Dobra, klep go. Na wieży jest, jest dwójka zbugowanych.
No, mówiłem.
Ja dziś biegnie po głównym tym. Po głównej jakby płycie tego kompleksu.
Chyba ma kompleks.
Tam po drugiej stronie tego hangaru. Tych dwóch hangarów.
Dobra, ja sprawdzę wieżę. Trochę ryzykowne, ale pójdę.
Będzie te zombiaki? Wątpię, że to są zombiaki. Jak ktoś krwawi, czy tu ktoś zombiaka zabił?
Ja zabiję. Ale teraz się zastanawiam, czy przez tą siatkę mogliby nas zestrzelić.
Tak, na luzie.
Fajnie wiedzieć.
I na wieży nie ma nic.
Nie.
To co, wyłazimy z Norada na zachód?
Tak, lecimy na ten. Kurde, tak.
Ale za, nawet zapasów, kurde, lipa trochę.
No i ja, ja, ja w tym Frosty wszędzie się uzupełnię.
Kicha, no nawet, nawet, nawet batona nie znalazłem żadnego.
Tam dużo tych sklepów, jest remiza, jest posterunek policji, jest ta willa.
Tam jest bardzo dużo. A myślałem, że tutaj jakąś broń znajdziemy, albo chociaż naboje.
A tamten zombie sobie biegnie, jakby na spacerze był.
Dobra, ale trzeba stąd spadać.
No, spierdalamy. Jeszcze tutaj zobaczmy, a tutaj już sprawdzałem.
Jaka biegnie jeden zombie chyba?
Dobra, zabijam go, biorę.
Okej. Kto tam?
Kasa.
Dobra. Tutaj nic nie ma. Boki.
dwadzieścia pięć dolarów.
Troszkę smutno.
Ale tam ich jest. Ja!
Tam na środku?
No, stary, spójrz tylko na to.
Tam się boję patrzeć, ale widziałem ich, jak obserwowaliśmy to z łuki.
<laughs>
Dobra.
Tu jest, jest jeszcze więcej ich jest.
Ja już jestem przy bramie do wyjścia.
Zombie jedzą zombie. No ja tak samo.
Dobra, też biegnę do was. Tylko uważajcie, tutaj przy, w tej trawie leżą.
No, niestety. Śmiecie.
Cześć, tu jeden jest, biorę go.
Bieda trochę z tym.
No.
No, szczególnie z zapasami, które nam się kończą.
To jest bardzo niebezpieczna okolica, kurde. Jeszcze jedzenie mam, ale o picie się martwię.
Ja przedostatnią wodę wypiłem właśnie.
Ja w ogóle nie mam picia, jedzenie mam. Trochę mam, chyba z pięć puszek, ale... Wody w ogóle nie mam. Jeżeli nie znajdziemy czegoś szybko, to ja zdychnę z głodu, z, z pragnienia.
Czy to jest lipa taka? Zaraz stanie? Tak. Taka lipa, że nawet masz jedzenia full, a jesteś spragniony, to...
Nie, musimy trochę odbić w lewo, wiecie, bo tam jest góra.
To, ale musimy... Tam dużo zombie będzie w trawie.
No.
Może przebiegnijmy kawałek drogą i wiesz.
A może te, ten M T Massive Weather Station najpierw.
Nie, tam nic nie będzie.
Mówisz? Patrz, wstaje następny.
No, tam jest mało lootu. Mało wszystkiego. A to wiesz, a to...
A byłeś tam?
Nie, ale, ale widziałem na mapie interaktywnej.
My tam byliśmy, Esu.
Tak?
Z Puffmage'em graliśmy. Na tym tym.
W ogóle tego nie pamiętam, to dawno było.
Tam była taka wieża, on tam padł. I tam były takie dwa domki przy tym.
Aha.
Stacja meteorologiczna. No robi się coraz ciemniej.
Spoko, spoko.
<clears throat> Za wami, za wami wstał. Biorę go.
Kurna! Co za jebacz.
Niektóre kurde padają na trzy strzały, niektóre na trzydzieści.
No.
No, ale ja też patrzę, że się wyceli dobrze w głowę, to nawet sto kija na trzy szoty.
No.
Schodzi.
Z katany nam na dwa szoty leci.
Właśnie przed chwilą, przed chwilą miałem.
To jest całkiem spoko.
Fajnie by była broń, z którego na hita nieważne w co trafisz.
<laughs> Broń G M A.
No. Dobra, to co?
<laughs> Nawet nie musisz celować. Wystarczy, że strzelisz, to zabija najbliższego człowieka w pobliżu. <laughs>
Tak.
To co, biegniemy tam na ten, na Frosty Pines po prostu, po zapasy szukać.
Naprowadzający. Dokładnie.
No.
Koniecznie nam się to przyda.
No dobra. To lecimy.
Tobie, Bobru, już odwodnienie mruga na czerwono?
Mm, tak. Ale myślę, że dotrwam do Frosty.
To ci się Jak coś, to ja ci dam ostatnią.